Siemanko, siemanko, bonjour, witajcie serdecznie na moim kanale. A ja jadę usunąć te urządzenie, które mam na sobie, które mierzyło mi ciśnienie przez dwadzieścia cztery godziny. I to jest właśnie wstęp do dzisiejszego filmu, w którym opowiem Wam o moich problemach zdrowotnych, a może bardziej na nowych rozwiązaniach, których, które podejmuję, żeby być zdrowszą. Wróciłam do domu. Jeszcze miałam poza ściągnięciem tego aparatu do mierzenia ciśnienia wlew kolejny, kroplówkę z żelazem. I potem jeszcze poszłam odebrać pocztę. Wskoczyłam do sklepu, do którego mi zazwyczaj nie po drodze, i w nagrodę pierwszy raz mia- miałam myśl, żeby kupić sobie w nagrodę coś słodkiego. Ale to tak w sumie poczułam w ciele, że to nie wypada. Kiedy moje ciało ma za mało żelaza, to może jednak warto zainwestować w coś zdrowszego. Przyszedł mi smak na steka. Ja ogólnie rzadko kupuję mięso w Szwajcarii, jak coś to tylko kurczaki na rosół albo piersi z kurczaka. Cała reszta yy, średnio. I to nie wynika z tego, że ja nie lubię mięsa, bo ja lubię mięso zjeść, zwłaszcza, zwłaszcza wołowinkę. I przyszła mi ochota na wołowinkę. No i jak zobaczyłam te ceny, że za sto siedemdziesiąt gram steka mam zapłacić dziewięć franków, to sobie przypomniałam, dlaczego nie kupuję <laughs> wołowiny w Szwajcarii. Kupiłam sobie też jeszcze dodatkowo kombuchę, bo uwielbiam kombuchę. Więc to taka moja mała nagroda i jestem z siebie dumna, bo pierwszy raz, tak jak mówię, nie kupiłam słodyczy. A chciałam torta orzechowego, dwa kawałeczki, które są do kupienia za pięć franków. Ale stwierdziłam, wolę wołowinkę. Mam ochotę na takiego steka czystego, z patelni, tylko lekko opruszonego solą, pieprzem i masłem czosnkowym. Mm. Oczywiście masło czosnkowe zrobię sama, czyli masło i ten czosnek granulowany. <laughs> No, ale tak, to jest zaraz mój obiad, właśnie zaraz się biorę za zrobienie obiadu, ale w pierwszej kolejności muszę przebrać tą koszulkę, zaraz Wam opowiem dlaczego, a w sumie od razu Wam powiem, bo te urządzenie miało ten taki kabel i ten kabel idzie pod koszulką normalnie, ale go noszą ludzie. Tak, pani go wyczyściła na pewno, zresztą widziałam, jak go czyści, przeciera go tylko, dez- dezynfekuje. I on tak śmierdział potem innych ludzi, że cieszyłam się, że mam na sobie tą koszulkę i to nie dotyka mnie, ale ta koszulka jeszcze nadal tym śmierdzi, więc od razu się przebiorę i biorę się za robienie obiadu i dalej Wam opowiadam o tych tematach zdrowotnych.
Odebrałam dzisiaj z, ze skrzynki dwa paszporty od dzieci. Bundesrepublik Deutschland. <laughs> I przyszły bardzo szybko. Półtorej tygodnia nawet nie minęło. Tak? Nie, tydzień minął. Kiedy ja byłam? W środę. W zeszłym tygodniu. No dobra, półtorej tygodnia z przesyłką. <laughs> Więc super. Bardzo się cieszę i właśnie muszę iść do Gemeinde, do urzędu załatwić te przedłużenia, bo też się do dzisiaj dowiedziałam nowej rzeczy. Człowiek się uczy codziennie, że jak przyjdzie awizo, to, to muszę je samodzielnie przedłużyć. W sensie coś mi świtało w głowie, ale byłam pewna, że przyjdzie drugie awizo i olałam temat, bo się źle czułam, miałam tę migrenę. I poszłam dzisiaj odebrać tę, tę pocztę i niestety nie było. Ups. Tak więc muszę iść do urzędu, ale i tak musiałam iść, bo muszę sobie zrobić ksera tych paszportów od dzieci i zrobić termin na zrobienie zdjęć, bo do tych przedłużeń tam się robi zdjęcia u nich. I właśnie tak dzisiaj mnie olśniło, że przecież to też kosztuje. I to jest takie <laughs> znowu, a jeszcze finansów nie rozdzieliłam na nowy miesiąc. To tak... Ach. Czy nagrywam to kolejny raz? Tak, nagrywam to kolejny raz, bo wyłączyło mi się nagrywanie. Nie wiem dlaczego. Właśnie zaraz sprawdzę, czy dalej się nagrywa, bo Jezu, jaki ja słodki jestem. Taki słodki. Przejdźmy do części zdrowotnej, o której miał być ten film. Musiałam sobie chwilkę przerwy zrobić, ponieważ już to nagrałam. Nagrałam w cudzysłowie oczywiście, bo mi się nie nagrało. Nie wiem, czemu się wyłączyło nagrywanie. Pamięć w telefonie jest i to dość sporo. Więc teraz postaram się to nagrać szybciej i krócej, więc to chyba lepiej. Zacznijmy od tego, że miałam dwa razy kroplówkę z żelazem. I jedynym efektem, który miałam po tej kroplówce, to było wysyp pryszczy na czole. Tak jak nigdy w ostatnim czasie nie miałam takich mocnych zaburzeń hormonalnych, jeżeli chodzi o czoło. Zazwyczaj gdzieś tu mi się coś zrobi, ale nie na czole. Także to była taka nowość, która niespecjalnie mi jakoś przeszkadzała, no ale była. Dodatkowej energii nie zauważyłam niestety, ponieważ nawet wręcz odwrotnie bym powiedziała, że byłam czasami bardziej zmęczona niż normalnie. Ta kroplówka miała pomóc mi na ferytynę, którą aktualnie miałam na poziomie jedenastu, więc dość mało, no niestety. I zobaczymy dopiero za niecały miesiąc, czy się podniósł ten poziom. Następnie byłam u neurologa i tam miałam robione E E G. Miałam elektrody poprzypinane do pleców, elektrody do głowy z jakąś igłą. Jak mi pan wbił tą igłę, to się wystraszyłam.
I potem uziemienie z mokrej jakiejś, nie wiem, opaski i pan potem mi impulsy elektryczne przez stopy wysyłał w ciało. Ja chyba Wam wspominałam, że ja odczuwam inaczej prawą stronę ciała, a inaczej lewą. Nie jest to coś, co spędza mi sen z powiek, no po prostu tak mam. Jak komuś o tym mówiłam, to tylko tak kiwali głową, że to tak w sumie to, to oni tak o czymś takim nigdy nie słyszeli. Ale na szczęście komputerek pokazał, że faktycznie moja prawa strona mózgu inaczej pracuje i będę miała robione jeszcze M R I. Także super. Następnie miałam wizytę u, z panią neurolog, która po takim normalnym badaniu neurologicznym typu opukiwanie mnie młoteczkiem w różnych miejscach i podskokami mojego ciała, po przejściu się w linii prostej, z zamkniętymi oczami dotykać nosa i tym podobne, to prowadziła dość mocny wywiad. Fajne jest to, że wszystko na mój temat ona już miała w komputerze, bo wszystko przesłała do niej moja lekarz rodzinna. Ogólnie tu jest tak, że kliniki różne między sobą wysyłają papiery. Ja nie idę do innego lekarza z papierami. On już wszystko ma na mój temat i to jest super, no bo ściąga ze mnie to ten ciężar noszenia ze sobą tych dokumentów zdrowotnych. Oczywiście na życzenie oni mi je przesyłają mailowo, więc mam do nich dostęp i, i to mi jak najbardziej odpowiada. No i myślę, że to jest fajne tutaj w tej opiece zdrowotnej, że te dokumenty lekarze sami między sobą wysyłają. Tak samo moja lekarka rodzinna już po wizycie u tej neurolog miała te informacje na temat tej wizyty. Więc to było, to jest super. Myślę, że ten przepływ informacji jest tutaj dość sprawny. I pani lekarka zaproponowała mi nowoczesną terapię, bo wszystkie inne metody już wykorzystałam pod tytułem beta bloker. Okazało się, że leki na depresję również mają wpływ na migrenę. I akurat biorę ten lek na depresję, który tam był w wykazie, witaminy. I no pozostało mi tylko jeszcze jedynie te, te nowoczesne metody, ale tu muszą wystąpić do mojej kasy chorych, czy mi to opłacą, a powinni mi opłacić ze względu właśnie na to, że ja już wykorzystałam wszystkie możliwe sposoby, żeby pozbyć się tych migren. I ta terapia polega na tym, że jest ona możliwa w tabletkach albo w kroplówkach. Ja zdecydowałam się na kroplówki, bo są robione raz na trzy miesiące i nie trzeba pamiętać codziennie o braniu lekarstw. I Polega ona na tym, że ona blokuje, blokuje substancję, która w głównej mierze odpowiada za powstawanie migren. C G R P, coś w tym stylu. I tak to w skrócie działa i powinnam nie mieć migren. I jedynym takim skutkiem, skutkiem ubocznym, który się może pojawić, to są zaparcia. Także stwierdziłam, że okej, podoba mi się to, ta myśl i teraz muszę jedynie przygotować wykaz z ostatnich trzech miesięcy, kiedy i jak często i jak mocno miałam migrenę, a że wszystko mam wpisane w notatniku, to spoko. No tylko muszę się za to w końcu zabrać. Myślę, że jutro przy dobrych wiatrach to to zrobię. Miałam również też badanie E K G, badanie serca i mnie co jakiś czas tak pokłuwało serce, ale że mnie nigdy jakoś serce specjalnie nie bolało, no to nie byłam pewna, czy to na pewno serce, czy to jakiś mięsień, bo czasami skłuło z lewej strony, czasami z prawej, czasami tu na mostku i to takie, no takie na zasadzie, no nie wiem co to jest, ale na szczęście podczas E K G poczułam takie zakłucie lekkie i wyszło to na E K G, że faktycznie coś tam jest, coś się dzieje. Nie jest to, to nic patologicznego, nie jest to nic, co bardzo by wskazywało na to, że coś z sercem jest nie tak, ale będę miała robione jeszcze badanie holterem przez tydzień, ale to dopiero nadejdzie. Na początku filmu pokazywałam Wam, że mam na sobie urządzenie, które bada ciśnienie. No i przyszły wyniki z tego ciśnienia do pani doktor i pani doktor do mnie zadzwoniła i przekazała mi wspaniałe wieści, że mam za wysokie ciśnienie. I niestety nie może tego tak zostawić. Przepisała mi lekarstwa, receptę, więc zobaczymy, jak to się dalej potoczy, bo prawdopodobnie te za wysokie ciśnienie jest mocno skorelowane z moimi lekarstwami na A D H D. No i oczywiście może mieć to też wpływ na migrenę, za wysokie ciśnienie. Ogólnie kiedyś miałam lekko podwyższone ciśnienie, zazwyczaj u lekarza to tam takie sto trzydzieści pięć na osiemdziesiąt coś było takie eh, obojętnie. Ale obecnie no jest mocno za wysokie, bo średnie z całej, z całego pomiaru tych dwudziestu czterech godzin wynosi sto pięćdziesiąt na sto. No i również podczas spania nie spada jakoś mocno, tylko utrzymuje się na sto czterdzieści na osiemdziesiąt coś, także no dość wysoko. I tutaj nie mam wątpliwości, że trzeba coś z tym zrobić, no bo sama poczułam, że okej, może to zagrażać w jakiś sposób mojemu nawet życiu. I ostatni temat, taki zdrowotny, to temat tego Ozempiku z miniaturki. Moja lekarka rodzinna powiedziała, że następnym razem jak przyjdę na wizytę, czyli w marcu, jeżeli Nie ulegnie poprawie moja waga, to musimy bardzo mocno rozważyć to, żeby wprowadzić jakieś lekarstwa. Oczywiście nie pewnie od niej, tylko mnie skieruje do jakiegoś lekarza, który się tym zajmuje. Ale ja bardzo nie chcę. Bardzo nie chcę. Nie wiem, jakoś jestem tak, w sensie boję się skutków ubocznych tych leków i łudzę się, że uda mi się samej to zrobić, żeby schudnąć. Wiem, że muszę. Jestem w drugim stopniu otyłości aktualnie i no i trzeba. I trzeba. Oczywiście mam milion wymówek, dla których nie mogę chodzić, bo mnie kolana bolą, dla których nie mogę pływać, bo nie dość, że daleko trzeba płacić, to jeszcze mnie bark nadal boli, w sensie jak podnoszę go do góry, to nadal czuję, chociaż już trochę mniej, no ale no nadal czuję ten ból tutaj w barku, więc to jest kolejna wymówka. Na rowerze nie, no bo muszę go umyć, przegląd zrobić, a to za dużo, a oddać gdzieś, no to trzeba zapłacić, <laughs> więc kolejna wymówka. No a jeżeli chodzi o jedzenie, no to wszystko, co wymaga dłuższego przygotowania, a gdy jestem sama, to mi się bardzo nie chce, w sensie to zmęczenie bierze górę. I, i potem trzeba potem posprzątać, na co też nie mam w ogóle energii, więc najlepsze są dla mnie dania takie, które się otwiera, je i wyrzuca opakowanie, co nie są zbyt zdrowe, chociaż staram się powoli wybierać te zdrowsze. Na przykład wczoraj spróbowałam jakiegoś, dla mnie to był groszek, ala zielony, ale edam coś tam się nazywał. Kupiłam za trzy pięćdziesiąt chyba, czy trzy dziewięćdziesiąt. No okej, no i zjadłam, dla mnie zwykły groszek zielony. Nie warto przepłacać. I staram się wybierać jakieś takie zdrowsze te przekąski. To, co będę jadła ostatnio, cały czas staram się mieć w lodówce cheddar. Uwielbiam cheddar. I jem go sobie nawet tak dwa plasterki i taki mam smak na słone mocno za, e, zaspokojony. Podobnie z słodkościami staram się również nie kup-, po prostu nie kupuję. Jak nie ma dzieci, to nie mam w ogóle słodyczy w domu, więc jest łatwiej. Gorzej jak są, no to wtedy gdzieś mi się łapnie coś, więc tak, ale będziecie oglądać te zmagania niestety, no bo muszę schudnąć. Ja bardzo nie chcę tych lekarstw i, i muszę coś z tym zrobić. Także w komentarzach możecie zjechać moje wymówki i dać mi na nie swoje rozwiązania. Przyjmę od, z otwartością, ale nie obiecuję, że się do nich zastosuję, bo po prostu pewnie znajdę dziesięć innych wymówek. <laughs> Ale no muszę coś zrobić, muszę. To już, to już jest kwestia mojego życia, że tak powiem.
No bo nie może być gorzej. Jak będzie gorzej, to będzie jeszcze gorzej z moim zdrowiem, więc musi być lepiej. Więc proszę, trzymajcie kciuki, żeby mi się udało chociaż trochę schudnąć. A w następnym filmie Wam opowiem, co dokładnie robię, ile aktualnie ważę, jak wyglądam, zrobię sobie zdjęcia na przyszłość. No w sensie już będę wprowadzała siebie w ten stan taki dietowo, zdrowszego trybu życia. Chociaż jak o tym mówię, to mi się bardzo nie chce. I jeszcze mam pytanie, czy znacie sposób, jak sobie wybaczyć, że coś się zrobiło źle? Ostatnio taka rozkminka mnie naszła, że ja potrafię wszystkim dookoła wszystko wytłumaczyć, wszystkich potrafię jakoś um, usprawiedliwić w ich zachowaniu, przyjąć to. Ja nie, do nikogo nie czuję urazy, ale mocno ze mną rezonuje to, że sama sobie nie potrafię wybaczyć pewnych błędów, które w życiu popełniłam, pewnych rzeczy, których nie zrobiłam. I siedzi to we mnie tak mocno, że jest to temat, nad którym bym się chciała w najbliższym czasie też pochylić. Więc jeżeli macie jakieś sposoby, które Wam pomogły wybaczyć sobie, to to akurat chętnie wypróbuję, bo stanęłam przed murem i nie wiem, jak to zrobić. No. Także tak to. Widzimy się, myślę, za tydzień. Nie wydaje mi się, że będzie szybciej film, ale na pewno w najbliższym czasie to za tydzień. <laughs> Widzimy się za tydzień, nie wiem. Tak więc do następnego i ciao, ciao.
Za oknem pada śnieg, zima, zima, zima.